Cześć, witajcie. Dzisiaj Ford Tourneo, zapraszam. Ford Tourneo to bliski kuzyn Volkswagena Caddy, żeby nie powiedzieć, że jego bliźniak. Tak więc można śmiało używać określenia, będąc złośliwym, Volkswagen kadeo, ale ja nie jestem złośliwcem, więc dla mnie to jest Ford Tourneo. Co zresztą Ford podkreśla niemalże na każdym kroku. A przecież doskonale wszyscy wiemy, że jest to samochód produkowany w Polsce, w Poznaniu, na jednej linii z Volkswagenem Caddy. Jest to wspólne dziecko Volkswagena i Forda. Największe podobieństwo pomiędzy Fordem a Volkswagenem jest w tylnej części nadwozia, gdzie są one niemalże identyczne. Prezentowany wariant jest standardowej długości, czyli cztery i pół metra. Jest też wersja Grand, potocznie mówiąc long. Wersja przedłużana jest o trzydzieści pięć centymetrów dłuższa. Ten egzemplarz jest pięciomiejscowy, opcjonalnie, z tego co wiem, były siedmiomiejscowe. Znacznie lepiej siedmiomiejscowe wypadają pod względem ilości miejsca w trzecim rzędzie w wariancie przedłużanym. Pod maską diesel dwa litry EcoBlue, sto dwadzieścia dwa konie, trzysta dwadzieścia niutonometrów. Jest to mocniejszy diesel. Występują również diesle w wariancie sto dwa konie, również dwulitrowe. I to może nam gwarantować, myślę, bezproblemową jazdę, z tego względu, że te jednostki nie są w tym samochodzie wysilone. To pewnie względy ekologiczne. Doskonale wiemy, że dwulitrówki wysokoprężne w tej chwili potrafią dysponować mocą niemalże dwustu koni. W tym samochodzie tak nie jest. Pomimo tego, że nazwa handlowa tego silnika to EcoBlue, to wszyscy doskonale wiemy, że jest to volkswagenowski dwa litry T D I. Jeżeli nie chcemy diesla, to istnieje możliwość zamówić sobie taki samochód z benzyną jeden przecinek pięć litra i tam również jest volkswagenowski silnik o handlowej nazwie Volkswagenie T S I. Wiecie, co lubię w tym miejscu? W tym samochodzie tego nie ma. Klapa, jak widać, gigantyczna. Przypomnę po raz enty metr osiemdziesiąt osiem i jak widać swobodnie się mieszczę, czyli w razie deszczu można się tutaj schronić i sobie na przykład wędkować. Gigantyczny kufer ukryty za tą gigantyczną klapą. To, co jest dużym atutem wszystkich kombiwanów, to ogromna przestrzeń bagażowa. Jeżeli by był tutaj wariant siedmioosobowy, to wtedy ta przestrzeń bagażowa jest niewielka, tylko dwieście czterdzieści osiem litrów. Natomiast w wariancie pięciomiejscowym przestrzeń bagażowa naprawdę jest imponująca. I ta imponująca przestrzeń to tysiąc dwieście trzynaście litrów. Jeżeli zdemontujesz sobie fotele drugiego rzędu, to wtedy przestrzeń bagażowa wzrasta do dwóch tysięcy pięciuset pięćdziesięciu sześciu litrów, czyli niemalże basen pływacki. Co tu jeszcze? Sporo rozwiązań ergonomicznych, takie dosyć solidne haczyki na drobiazgi, gniazdo dwunastowoltowe, lampka LEDowa. Tutaj duża półeczka, z tej strony również taki mały schowek na drobiazgi. Jeśli chodzi o koło zapasowe, to w tym samochodzie brak. Schylałem się już, czy nie jest przypadkiem po francusku zamontowane od spodu. Nie jest. Tutaj również go nie ma. No i w tym miejscu mata bagażnika, która również zdradza bliskie pokrewieństwo z modelem Volkswagena. Ilość miejsca, czyli to, z czego słyną wszystkie kombiwany. Jest to samochód długości cztery i pół metra, powtarzam, czyli takie kompaktowe rozmiary, albo duży kompakt, albo niewielki samochód segmentu D.
I żaden z nich, ani kompakt, ani samochód segmentu D nie jest w stanie zrównać się ilością miejsca z przeciętnym kombiwanem. I tutaj jest podobnie, gigantyczna ilość miejsca dla kierowcy, przed kierowcą, nad kierowcą. Jeśli chodzi o podparcie tułowia, fotel jak najbardziej w porządku. Na wysokości kolan nigdzie nie wadzę, pozycja dosyć ergonomiczna, przestrzeń wręcz gigantyczna. Co mnie tutaj lekko zaskoczyło in minus, to to, że jak kiedyś na przykład miałem kangura, jeździłem wiele, wiele lat temu kangurem, jak córka była mała, bo świetnie tam się z tyłu mieścił jej wózek, to kangur miał tutaj taką półkę w tym miejscu, tak jak mają busy, tak ma zresztą większość kombiwanów, a nie widzę tej półki niestety w nowym Tourneo. To mały minus i drugi taki minus, który od razu się rzuca w oczy, to to, że jest dach panorama i fajnie, że jest, bo lubię, jak mi słonko świeci na łysinę, ale czasami w pełnym słońcu chciałbym sobie zasunąć ten panoramiczny dach roletą, a w tym samochodzie nie ma rolety. To jest mimo wszystko minus. Jeśli chodzi o półeczki, skrytki, skryteczki, no to kombiwany słyną ze znakomitych rozwiązań ergonomicznych. Pominę ten fakt, że nie ma tej półki w tym miejscu. Tu jest z kolei półeczka przed kierowcą. Jak widać, jest ona tak dobrze wyprofilowana, żeby nam żadne przedmioty nie wysuwały się z niej. Nawet w tym miejscu znajduje się gniazdo dwunastowoltowe o wtyku zapalniczkowym i przydaje się, bo to co mówiłem, samochód należy do Roberta, a dokładnie do Roberta i Agaty, więc Robert go tankuje, a Agata jeździ, tak to myślę, że jest. I Agata jeździ na co dzień z kamerą, bardzo fajne rozwiązanie. Także jak widać, to gniazdo dwunastowoltowe się przydaje. Idąc dalej tym tropem, to tutaj mamy kolejne gniazdo dwunastowoltowe w tym miejscu, dwa złącza U S B typu C, tutaj taka półeczka, a pod tą półeczką ładowarka indukcyjna, dobrze wyprofilowana, można sobie tak wsunąć telefon, żeby przypadkiem nie przemieszczał się po tej powierzchni. Dalej na tunelu środkowym ręczny elektryczny, funkcja auto hold, dwa uchwyty na kubki, mała przegródka, schowek pod podłokietnikiem, przy czym w innych kombiwanach te schowki są zazwyczaj znacznie większe. Tu jest taki schowek porównywalny do kompaktowego samochodu, ale jest on wystarczający i nie czepiałbym się tego. Nieco za nisko umieszczony podłokietnik, przynajmniej jak dla mnie, jest on na szczęście przesuwny. Schowek przed pasażerem bardzo głęboki, nie jest miękko wyściełany. Kieszenie w drzwiach przednich bardzo duże. I jeszcze jeden schowek takich średnich rozmiarów przy lewej nodze kierowcy. Gdy wsiądę za siebie, absolutnie nie narzekam na brak miejsca. Bardzo dużo miejsca, jeśli chodzi o stopy. Na wysokości kolan taki spory zapas, a na wysokości głowy to spokojnie miejsca dla koszykarzy. Tu nie sposób wręcz zawadzić głową o ten panoramiczny dach, czy o bok tutaj dachu. Co tu jeszcze? Półka z miejscem na kubek, nawiewy dla pasażerów siedzących z tyłu, zarówno na tunelu centralnym, jak i tutaj nawiewy na stopy i dwa gniazda U S B typu C do ładowania multimediów dla pasażerów jadących z tyłu. Środkowe miejsce porównywalnie wygodne do miejsc zewnętrznych, także troje rosłych pasażerów może śmiało z tyłu podróżować. Drzwi przesuwne zarówno z jednej, jak i z drugiej strony.
Wygodne rozwiązanie na ciasnych parkingach, nie zajmują dużo miejsca. W tym miejscu haczyk na na przykład ubrania. Oświetlenie w pełni LEDowe, lampeczka z jednej strony, lampeczka z drugiej strony, lampki LEDowe z przodu. Jeśli chodzi o kieszeń w tych drzwiach przesuwnych, to jest ona nieco mniejsza niż w drzwiach przednich, ale jest i tak sporych rozmiarów. Drzwi przesuwne z jednej i z drugiej strony wyposażone w szyby uchylne. Fajna opcja, gdy latem parkujesz samochód gdzieś na parkingu, oddalasz się, to warto sobie te szybki uchylić, wtedy jest cyrkulacja powietrza. Jak wiadomo, samochód jest mocno przeszklony, mocno się nagrzewa, a w takiej sytuacji będzie nieco chłodniej we wnętrzu, jak do niego wrócisz. Fajną opcją są relingi dachowe, wtedy można sobie zapiąć boks na dachu i jeszcze dodatkowo coś tam do niego wrzucić. Pod klapką wlewu informacja, że diesel i oczywiście, jak to we współczesnych dieslach, AdBlue. Prezentowany egzemplarz odpycha się na szesnastkach, ładny wzór alufelg, rozmiar ogumienia to dwieście pięć na sześćdziesiąt. Materiały deski rozdzielczej tylko przeciętnej jakości, porównując ten samochód do osobówek normalnych, ale porównując go do innych kombiwanów, to jest tak samo jak gdzie indziej. Jest tutaj gorzej po prostu niż w klasycznych osobówkach, no ale to jest samochód o przeznaczeniu osobowo-towarowym, a nie tylko osobowym. Jeżeli chcesz stricte osobówkę czy limuzynę, no to nie kupujesz kombivana. Kombivan to przestrzeń ponad wszystko i z tego te samochody słyną. Natomiast kierownica to już tak jak w dobrej osobówce, znakomita jakość, skórka, świetne przeszycie, fajne bicepsy, elegancko leży w dłoniach, oczywiście wielofunkcyjna. Multimedia, tak jak we Volkswagenie, dobrej jakości i bardzo dobrze reagują na dotyk. Czytałem taką informację, że te multimedia tutaj się tną, haczą, nic bardziej mylnego. Wierzcie mi, że świetnie reagują pod każdym względem. Sprawdzałem to wielokrotnie, zresztą Bartek również może to potwierdzić. Ten samochód jest bardzo dobrze skonfigurowany, ma mnóstwo asystentów, jak widać, ale Robert po prostu pojechał do dealera, samochód był dostępny na stoku, kupił go od razu, nic nie konfigurował, kupił to, co było i jest z tego samochodu bardzo zadowolony. Te panele klimatyzacji to są żywcem przejęte z Volkswagena. Podnosisz, zmniejszasz temperaturę suwakowo czy punktowo. Nie jest to dla mnie najszczęśliwsze rozwiązanie. To dobrze działa na dotyk, ale wolałbym fizyczne pokrętła. Tu poniżej jest panel klimatyzacji, ale akurat regulację temperatury robisz za pomocą przycisków dotykowych czy suwakowych. Głośniej, ciszej multimedia robisz również za pomocą tej belki suwakowej. Mały minus jeszcze tego rozwiązania jest taki, że nie jest to wieczorem w tym miejscu podświetlone. Regulacja dmuchawy suwakową na ekranie dotykowym. Przy maksymalnym ustawieniu wewnątrz huragan, ale straszny hałas. O, jak widać, to się nieco przycina. Jeżeli sobie ustawię tak gdzieś na jedną czwartą, to przyjemnie chłodzi, a nic nie hałasuje. Prosicie, żeby mówić o hałasie dmuchawy. No to w tym samochodzie tak na jedną czwartą, nie wiem, który to był stopień, pierwszy, drugi, być może drugi, dalej raczej nie. Jest przyjemnie cicho, a system działa poprawnie. Natomiast jeżeli sobie zwiększysz na maksa, no to huragan i hałas jednocześnie. Aplikacje mobilne znajdują się i są bezprzewodowe. Nawigacja działa poprawnie, dobrze zoomuje i nic się nie tnie.
Obraz z kamery cofania dobrej jakości. Wiecie, że lubię kamery cofania. Linie statyczne, linie dynamiczne. Bardzo to ułatwia manewrowanie pojazdem. Realizujemy tą recenzję od rana. Samochód długo w użyciu. Jeździmy po Kotlinie, bo często pytacie, skąd są samochody. Ten akurat samochód jest z Kotlina, tak jak większość samochodów, których recenzję robimy. Kotlin, Jarocin albo Pleszew. No i właśnie po niemalże dwóch godzinach realizacji recenzji zaświecił się nam komornik, o czym informuje nawet nas ten centralny wyświetlacz i od razu wskazanie na zbiornik paliwa. Zatankuj paliwo, zasięg dziewięćdziesiąt kilometrów. No, od czasu do czasu niestety samochody trzeba tankować. Tak więc ten egzemplarz Tourneo, o czym już wspominałem, należy do Roberta i Agaty, którym jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Jest to samochód odebrany z salonu w grudniu dwudziestego drugiego, aktualnie mamy marzec dwudziesty czwarty, czyli kilkanaście miesięcy eksploatacji. Jego łączny przebieg to dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Jak na razie nie przysporzył żadnych najmniejszych problemów, oby było tak dalej. Jego średnie zużycie paliwa to jak widać pięć przecinek dziewięć litra, przy czym Agata generalnie jeździ tym samochodem dookoła komina, pokonuje nim krótkie odcinki. Jest to długookresowe. Robert nie pamięta, kiedy ostatnio był kasowany komputer, Agata również tego nie pamięta, czyli możemy zakładać, że jest to dosyć długie średnie zużycie z wielu, wielu, wielu kilometrów, a więc myślę, że mocno miarodajne. Do pracy skrzyni biegów żadnych zastrzeżeń. Krótki skok drążka. Idealnie odnajduje swoje kolejne położenia, ale przebywa krótką drogę pomiędzy dwójką a trójką, czy trójką a czwórką. Jak zapinasz kolejne przełożenia, wszystko idealnie. Króciutki skok drążka. Czy jest głośny? Jest głośny. Jest znacznie głośniejszy aniżeli normalne osobówki. Do tego wyraźnie słyszalny warkot diesla pod maską. Samochód ciepły, od dawna już dziewięćdziesiąt stopni na blacie. A wyraźnie, gdy wcisnę pedał gazu, słyszę warkot diesla. Chyba trochę słabe wygłuszenie komory silnika. Takie moje zdanie. Jadę siedemdziesiąt siedem na piątym biegu i samochód podpowiada mi, żeby zapiąć szóstkę i co chwilę dostaję ekoradę. Yy, słuchaj podpowiedzi, kiedy zmienić bieg. No to jest idiotyczne, mając siedemdziesiąt siedem na godzinę, tak jak przed chwilą. O właśnie, prędkość obrotowa tysiąc sześćset na obrotomierzu, on mi każe zapinać szóstkę. No ja tak tego nie robię, także te ekorady są dla mnie niekiedy śmieszne. Przed nami S K, czyli tradycyjnie pokaz dynamiki pięćdziesiąt sto dwadzieścia i tradycyjnie jedziemy z trzeciego biegu, tym razem Tourneo dwa litry, sto dwadzieścia dwa konie, trzysta dwadzieścia niutonometrów, oczywiście diesel i moja prawa stopa wędruje w podłogę. Bardzo ochoczo zabrał się do roboty. Czwarty bieg, piąty bieg i po małej chwili sto dwadzieścia zapinam szóste przełożenie. Można powiedzieć, że nadbieg sto dwadzieścia na liczniku, szóstka, tysiąc dziewięćset na obrotomierzu. Nieco głośniej jak w osobówce, ale zapas mocy spory. Tradycyjnie ten prosty sonometr w ręku, ja już milknę, spójrzcie, jakie są wartości realne.
Średnio około sześćdziesiąt sześć decybeli, nieco głośniej aniżeli w osobówkach, ale nie jest to absolutnie uciążliwy hałas. To jest po prostu powietrze, które opływa samochód, wyraźnie słyszymy powietrze i ten warkot diesla, o którym wspominałem, że słychać, no to przy tych prędkościach absolutnie go nie słychać. Przy kickdownie ten diesel był nieco słyszalny, przy stu dwudziestu tylko słyszę szum powietrza, diesla absolutnie nie słyszę i niezależnie od prędkości jazdy, od biegu, na którym jedziesz, samochód po wciśnięciu gazu wyrywa do przodu, także to sto dwadzieścia dwa konie w zupełności wystarczy do dynamicznej jazdy. A co w kwestii prowadzenia przy stu dwudziestu? Jest nieźle. Wychyły spore, jak to w każdym kombiwanie, ale bardzo pewny układ jezdny. Samochód trzyma się jezdni wyśmienicie. Przypomnę, że podróżujemy w dwójkę. Nie wiem, jakby to było przy pełnym załadowaniu tego samochodu. Czy wtedy parametry jezdne są takie same jak przy dwóch osobach? Na to pytanie nie odpowiem, czy zachowuje się podobnie, czy inaczej. No nie załadowywaliśmy tego samochodu po sam dach. I przed nami nawierzchnia fatalnej jakości. Dziury, wyrwy, studzienki, trylinka, kocie łby. I powiem tak, jest głośno. Nic tu w przedniej części nadwozia nie skrzypi i nie czeszy. Z tyłu coś tam popiskuje, sądzę, że to jest roleta, tak przynajmniej sądzę, ale praca generalnie zawieszenia głośna i takie wyraźne, słyszalne, głośne dudnienie w kabinie. Jeśli chodzi o tą dziurawą nawierzchnię. Na innych nawierzchniach absolutnie nic w środku nie dudniło, nic nie skrzypiało, a tutaj to jest wyraźnie słyszalne. I kilka słów tytułem podsumowania, jeśli chodzi o rodzinne eskapady. Świetny samochód. Przemyślane wnętrze, mnóstwo przestrzeni, akceptowalne spalanie, gdzieś tam delikatnie coś popiskuje i jest nieco głośniejszy, ale w tego typu samochodach można to spokojnie zaakceptować. Natomiast jedyny mankament to brak rolety w tym miejscu. To myślę przesadna oszczędność, w tym miejscu aż się prosi o roletę. Nie każdy lubi, gdy mu słońce świeci we włosy. Ja to osobiście lubię, ale pewnie w czerwcu w pełnym nasłonecznieniu też bym sobie chciał od czasu do czasu roletę zasunąć. Także dla mnie to jest jedyny mankament. Poza tym samochód naprawdę super przestronny, wygodny, odpowiednio dynamiczny, sto dwadzieścia dwa konie, najmocniejszy silnik pod maską. W zupełności wystarczy. Samochód absolutnie nie jest ospały. Pewnie nieco inaczej to się kształtuje, gdyby na pokładzie była piątka pasażerów i pełen kufer, ale przy nas dwóch na pokładzie, ja i Bartek, samochód zbiórkę ma znakomitą. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Agacie i Robertowi za udostępnienie mi tej gabloty do recenzji. Wam dziękuję za uwagę. Świetny kombiwan i do następnego. Cześć.